Dzisiaj o Funduszu Kościelnym, a tak naprawdę o likwidacji Funduszu Kościelnego. Dzień dobry, proszę oczywiście o subskrypcję. I kilka zdań na temat tego, o czym mówiłem ja w kampanii wyborczej i o czym mówiła Lewica, czyli o Funduszu Kościelnym, rozdziale państwa od Kościoła. I żeby na początek wyjaśnić rzecz zasadniczą. To nie jest żadna walka z wiarą, to nie jest żadna walka z wiernymi, to nie jest żadna walka z Kościołem. To jest po prostu ucywilizowanie, unormowanie spraw między państwem a Kościołem katolickim, żeby wszyscy byli traktowani równo. Nie wiem, czy pamiętacie, a jak nie pamiętacie, to Wam przypomnę, że w styczniu 2024 roku, dokładnie 11 stycznia, został powołany przez pana premiera Tuska zespół, na czele którego stanął wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, który miał przygotować alternatywę dla Funduszu Kościelnego. Bo niewątpliwie jakaś alternatywa by się przydała. Przecież są wierni, są obywatele naszego kraju, którzy chcieliby w jakikolwiek sposób Kościół wspierać i trzeba takie możliwości im stworzyć. I dlaczego o tym dzisiaj mówimy, dlaczego prezentujemy konkretny projekt ustawy w tej sprawie, jeżeli chodzi o likwidację Funduszu Kościelnego? Ano między innymi dlatego, że mój kolega i moja koleżanka Włodzimierz Czarzasty, Anna Maria Żukowska poprosili o informację, ile na przestrzeni 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości wydano pieniędzy na Kościół katolicki, a ja poprosiłem o informację, na jakim jest etapie praca tego zespołu, o którym Wam powiedziałem. No i niestety, mówię to z przykrością, dostałem taką odpowiedź. W konkluzji. Na obecnym etapie prac nie można jeszcze przesądzić o ostatecznym kształcie projektu zmian w funkcjonowaniu Funduszu Kościelnego, a tym samym nie jest możliwe określenie terminu przedstawienia propozycji zmian legislacyjnych pod obrady Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. No, muszę Wam powiedzieć, że jestem trochę zdziwiony, dlatego że minęło od tego czasu 14 miesięcy. Fundusz Kościelny to nie jest jakaś skomplikowana instytucja czy organizacja, gdzie zespół składający się z poważnych ludzi, którzy mają dużo determinacji, powinien to zrobić. Może nie ma tej determinacji, ale to też warto wyjść i powiedzieć uczciwie. Nie mamy determinacji, nie mamy pomysłu, nie będziemy dalej tego robić. My, ja, mówię Lewica, mamy na to pomysł i chcemy, żeby Fundusz Kościelny po pierwsze został zlikwidowany. Dlatego, że dość płacenia z budżetu państwa, czyli ze wszystkich podatków, pieniędzy dla kleru. Po drugie, chcielibyśmy, żeby usługi, które świadczy Kościół, były opodatkowane. Bo dlaczego na przykład wierny idący do kościoła, chcąc ochrzcić swoje dziecko, chcąc posłać dziecko do pierwszej komunii, chcąc pochować kogoś, kto zmarł, chcąc wziąć ślub, muszą za tę usługę płacić. To już abstrahuję od tego, że co parafia to inny cennik. Teoretycznie co łaska, ale praktycznie no, co łaska, ale nie mniej niż. Pracownik kancelarii to bierze, albo ksiądz to bierze, nie ma żadnego paragonu, żadnego rachunku, on to po prostu bierze. Niedzielna taca, datki wiernych, co się z tymi pieniędzmi dzieje, gdzie one trafiają, na co one idą, też tego nie wiemy. A Kościół to jest przecież takie przedsiębiorstwo. Więc każdy w Polsce podatki płaci. Ten, kto pracuje na umowę o pracę, ten, kto prowadzi działalność gospodarczą, każdy podatki płaci. Kościół też powinien płacić podatki. To może nie jest od razu w tym samym kroku, co likwidacja funduszu kościelnego, ale czemu by o tym poważnie nie pogadać? Naprawdę, świeckie państwo to jest to, co powinno nas łączyć, a nie dzielić. Bo ja wiem, że zaraz ta katoprawica, czy ta skrajna prawica podejmie głosy, co wy tutaj robicie, na wiarę się rzucacie. Ja nie mam z tym problemu, żeby powiedzieć, że jestem osobą wierzącą. I to naprawdę nie ma nic wspólnego z wiarą. Jeżeli będę chciał, to będę wpłacał datek na Kościół i nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Ale nie chcę, żeby ze wszystkich podatków szły pieniądze na Kościół. Słuchajcie, sprawdziliśmy, że tylko z instytucji publicznych przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości poszło 10 miliardów złotych. 10 miliardów złotych. Za 10 miliardów złotych można byłoby wyremontować, wybudować 60 tysięcy mieszkań. Ja rozumiem, że ksiądz nie potrzebuje mieszkania, bo on na ogół żyje jak pączuś w maśle, jest zadowolony, on ma tam obsługę, pani mu gotuje, sprząta, on ma ładne mieszkanie, niektórzy mają nawet apartamenty i on tego mieszkania nie potrzebuje. Ale są ludzie, którzy potrzebują.
Na pewno jednym z rozwiązań wsparcia wyznań religijnych jest odpis od podatku. Możemy o tym podyskutować. Wtedy odpisać od podatku będzie i ten odpis od podatku będzie robił ten, kto będzie chciał, ale nie każdy. Ja na przykład bym tego odpisu od podatku nie zrobił, bo ja wolę dawać pieniądze na organizacje pozarządowe. I sam decyduję, na którą organizację pozarządową daję pieniądze zgodnie ze swoim PIT-em, a dodatkowo wspieram Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, wspieram Amnesty International. Każdy niech sobie robi to, co chce, ale każdy powinien mieć wybór. Te czasy, kiedy pan Tadeusz Rydzyk przychodził do pana Jarosława Kaczyńskiego, żądał dotacji, pieniędzy na swoją biznesową działalność w Toruniu, naprawdę się skończyły. I chcę wam powiedzieć z pełną taką satysfakcją, że przecież nie jest tajemnicą, że w instytucjach publicznych funkcjonują kapelani. Wiecie, w jakich instytucjach od 15 października, no może nie dokładnie od 15 października, ale po 15 października kapelani nie funkcjonują? W ochotniczych hufcach pracy. A ochotnicze hufce pracy podlegają pod ministerstwo, gdzie ministrem jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Było ich 16 w każdym województwie. Nie ma ani jednego. W ochotniczym hufcu pracy kapelani na etacie, opłacani. No naprawdę się komuś coś na głowę spadło i nie wiem, czy ci politycy, którzy chcieliby przyłożyć do tego rękę, to oni się boją, czy oni uważają, że ktoś ich skarci, skrzywdzi. Przecież my nie chcemy zrobić nic absolutnie złego. My chcemy ucywilizować i znormalizować funkcjonowanie państwa. Ja już nie chcę mówić o lekcjach religii, które w moim przekonaniu powinny być wyprowadzone poza szkołę. Ja chodziłem na lekcje religii, tak, chodziłem na lekcje religii w szkole podstawowej, chodziłem na salkę katechetyczną. Przy każdej parafii są salki katechetyczne. I naprawdę nie trzeba z tego tytułu opłacać księdza, żeby on przychodził do szkoły. To powinna być misyjna działalność księdza, który w salce katechetycznej powinien lekcje religii prowadzić. I te lekcje oczywiście powinny być dobrowolne. To jest rzecz dla mnie naturalna i oczywista. Poważnie bierzemy się za rozdział państwa od Kościoła. Będziemy mówić o świeckim państwie nie jako ugrupowanie, które walczy z wiernymi i z wiarą, tylko jako ugrupowanie, które walczy o sprawiedliwość.
Dlatego projekt ustawy o likwidacji Funduszu Kościelnego, skoro zespół powołany przez premiera po 14 miesiącach nie może się niczym pochwalić, to trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i tak jak już to Lewica w tej kadencji robiła, wiele spraw udało się załatwić. Więc mierzymy się z Funduszem Kościelnym, mierzymy się z likwidacją Funduszu Kościelnego, mierzymy się z opodatkowaniem tacy, opodatkowaniem usług kościelnych, tak żeby wszyscy w Polsce byli równi wobec prawa. O kolejnych krokach dotyczących Funduszu Kościelnego jeszcze będę pewnie informował, a tymczasem bardzo Was proszę o subskrypcję, proszę Was też o komentarze. Może Wy macie pomysł, w jaki sposób wspierać swój związek wyznaniowy, wspierać Kościół katolicki. Można zostawić swój komentarz, można zostawić swoją propozycję. Pozdrawiam.